Hello. Co za dziadostwo. To nie jest reklama. Już pewnie się domyślacie, co jest w środku. Unpaczking robimy. Impostare l'orologio. Siema, siema, witam. Dzisiaj trochę nie na temat, trochę off-top. Muszę się tu ułożyć, muszę tu poodpalać nowe testy. Jak ten aparat się odblokowuje, panie? Pewnie trzeba patrzeć na ekran. Hello. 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 A się giba. Dobra. Może trochę tu. O, tak, wyłącz, po co? Nie wiem, jak to wyjdzie. Będziemy testować. No co za dziadostwo. Co za dziadostwo, czekajcie. Wypadł mi stąd lampka. Ty idziesz do góry. Ty idziesz trochę do dołu. A, inwestycje, słuchajcie. Na wasze prośby, żeby było ładnie, żeby było pięknie. Co prawda ten górny aparat. Druga sucz alpejska. Jak to kurde tutaj? Naklejki. Jakie naklejki, kurwa? O co ci chodzi z tymi naklejkami? Stary telefon, jak już zainstaluję to, bawitko tam, gdzie patrzycie, to to pójdzie lotem koszącym, tym bardziej, że przejechał kiedyś po tym samochód. <laughs> Nie będę się wdawał w szczegóły, to nie ja. Samowyzwalacz, rozmiar, czy tu w ogóle są jakieś opcje? Te. Takie opcje, że brak opcji. Auto. Co to jest auto? Co to jest? Co to jest? HDR włączony. No dobra. Wyjdzie jak wyjdzie. To już w głowie Patryka. No nie, no nie mów, że do mnie, człowieku, idziesz. Nie. 3 godziny. Nikt do mnie nie przychodzi. Robię sobie na spokojnie ekspresy. Ulałem się cały, mokre nogi. Tylko włączam was. Kolejka. Co robić? Co zrobić? Co począć? Miałem nie śpiewać. Nie potrafię. Jestem tu sam, słuchajcie, w firmie aktualnie. Czasami mi się przed kamerą też włączy, że jestem sam. Zapominam, że wy patrzycie. Dobra, coś takiego. A jakbym teraz światło włączył, to będzie mrugando. Dobra. Ta kamera out. Tamta kamera trafi tu, a to trafi tam. Dobra. Mam nadzieję, że docenicie inwestycje Nie powiem, ja gadżeciarzem jestem, więc też się cieszę. To nie jest reklama.
Panie, idź pan w chuj.
Pierwsza na polskim rynku lampa, której światło kosztuje cię 129 zł? 129 zł.
Nie będę zakrywał tych naklejek, pewnie wypatrzycie, gdzie to kupiłem. Porad udzielał mistrz Wielki Elektronik, Spox, Szymon. Więc jak coś będzie tu nie tak, nie mówię fizycznie, że coś uszkodzone, odpukać, niemalowane. Ale jak nie będzie pasować, to będzie na Szymona. Dobra, słuchajcie. Czy ja tu włączyłem nagrywanie? Tak. Teraz włączyłem nagrywanie. Void if the matched. Dobra. Tak to załatwmy. Wypełniacze. Gratis, słuchajcie. Wypakujmy. Niby drobiazg, ale się przyda.
Nice.
Torba. Torba borba. O matko i córko. No torba jak torba, słuchajcie, dobra, to chwilowo na bok. Zobaczmy tą torbę, co ona warta, no. Już pewnie się domyślacie, co jest w środku, zresztą było widać. Czy jest pasek do tej torby w środku? Jest. Także taki, ja to tak mnie trochę bawią na YouTubie, ale unpaczking robimy. Jest to też dla mnie, żeby mieć... Mam taką zasadę, jak kupuję jakiś drogi sprzęt wysyłkowo, to nagrywam, jak go rozpakowuję, bo różnie bywa. Co prawda to jest kupione w sklepie normalnym, działającym, nie gdzieś jakiś OLX, ale kto wie. Paragon mniejsza o większość. O kasie dżentelmeni nie rozmawiają. Dobra. Żeby tu zrobić porządek. Tak, wiem, rzucam, zaraz to posprzątam, nie będę teraz łaził przed kamerą, słuchajcie. W ogóle wczoraj, dzisiaj mamy czwartek, 5, 6 kwietnia. Wczoraj był Wołodymyr Żeleński i tu nie będę mówił o polityce, chodzi mi o zupełnie co innego. Wyszedłem z pracy, prawie pobiłem swój rekord jechania do domu. Słuchajcie, z Pruszkowa, gdzie jest serwis, do centrum Warszawy, gdzie mieszkam. Mój rekord wynosił 3 godziny 11 minut, to jest 19 kilometrów równo. Wczoraj zabrakło mi do rekordu 2 minuty. To, co się działo w Warszawie, to było... No, ja się najpierw denerwowałem, potem już przestałem, w obojętność popadłem, ale powiem tylko tyle. Wczoraj pierwszy raz w życiu samochód pokazał mi, że spalił. Oczywiście to jest takie spalanie na danym odcinku. Spalił na tych 19 kilometrach średnio 20 litrów na 100 kilometrów. Także możecie sobie wyobrazić, I to powiem tak, z tych 19 kilometrów, tak myślę, że koło 13 to przejechałem moment. Ostatnie 6, 5, czyli jak dojechałem do Warszawy z Pruszkowa, tam bliżej centrum. To już była mordęga. Dobra, słuchajcie. No oczywiście, że ktoś do mnie jedzie. Tak jak wspomniałem na początku. A może to nie do mnie? Nieważne. Przyjdzie, to przyjdzie. Książeczki, książeczki na bok. Płytki to już trochę ważniejsze. Co my tu mamy? Ciekawe, jak to widać. Widać, ale mruga jak masakra. Trudno. Ostatni raz, mam nadzieję, taka jakość. A jeszcze podłączę ładowarkę, teraz wam zadrży. Jak mi się uda, to podłączę. I co, do mnie idziesz, człowieku, czy do biura rachunkowego na górę? Powiedz, że nie do mnie. Ja i tak mam roboty. Ten unboxing, unpacking zrobimy taki w miarę szybki, bo płytka. Słuchajcie, trochę to jest lipa, nie wiem, czy to widzicie. No jednak ktoś do mnie idzie. Dobra, zaraz wracam. Słuchajcie, few moments later, <laughs> jak to te wstawki. Few moments later, idź mi stąd, dziewczyno. Miałem fajnych klientów, zresztą z YouTube'a, więc coś tam się, jest odzew też w realnym życiu. Welcome to the real world. Blablabla. <laughs> Już to tu obejrzałem, ale takie zastrzeżenie, ta płytka jest porysowana, już nieważne, nie jest aż tak porysowana, żeby się miała nie odczytywać, ale idziemy dalej. To jeszcze może tu, bo jak już mam to dokumentować, a już porysowana płytka zapala kontrolkę. Oczywiście nie spojrzałem, czy mój jakże czasem nie łączący się mikrofon działa, słuchajcie. Patryk, to dla ciebie informacja. Mam nadzieję, że ogarniesz ten chaos. Ciofnij, ciofnij. Aparat. Nagrywaj, gościu. Dobra, słuchajcie. Lumix G7. Firmware version 2 installed. Ok, Black Noir. Opaseczka jakaś tam. No i samo body aparatu. Leciutki, naprawdę leciutki. No tu wygląda wszystko git.
Tu też wszystko wygląda git. Boże, ostatni aparat. To naprawdę dawno temu i nieprawda. Zmiana? Zenit? Boże, kiedy to było, ludzie? Dobra, słuchajcie, obiektyw. Za chwilę. Kobelki. Unpaczking. Kobelki. Bateria. Chyba ładowarka. To jest ładowarka. I tu jakby wszystko, więc pochowajmy pierdolety tak zwane. No dobra, no wygląda, że jest ok. Tu jakieś... Dobra. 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 To wszystko na kupę. Kupę. Hyundai Coupé. Recola plastica. Ciao a tutti. Bateria zaklejona. Ładowarka. Foliki. Dobra, na razie na bok, bo jakby było coś nie tak, to z folikami oddamy. No to obstawiam, że jest bateria. Ciekawe, czy jest naładowana. Zasadźmy. Najlepiej dobrą stroną. Jak to stop? No dobra, jak to działa? On. Świeci! Świeci! Dobra, no ale to chodźmy do obiektywu. Osłonka. Wygląda, że bawitko nowe teraz wczytać się, ale wiem, że Patryk, gościu, który wam tutaj wszystkie te cuda na filmach czyni i pomoże. Obiecał. Znaczy nie powiedział, obiecuję, ale słowny facet, więc polecam. Polecam. Zawsze macie na filmach montowanych przez Patryka, czyli tych lepiej wyglądających na tym kanale. Macie do Patryka kontakt tam na końcu zawsze filmu jest. Jeśli film był montowany przez Patryka, to jest tam jego strona. Więc jak potrzebujecie gościa, który umie w montowanie, no to wiecie, gdzie szukać. Ja jestem zadowolony ze współpracy. Przede wszystkim jak szukałem montażysty, to napisałem chyba do 11 osób z różnych tam źródeł, z OLX-a, z jakichś tam ogłoszeń. Patryk był jedyną osobą, która odpisała mi w sposób rzetelny. Nie na zasadzie hej, mogę ci to zrobić za 400, za 500, za 1000. Tylko pełna informacja, ja to lubię. Pisać takie hejo, hejo, za 500, za 1000. Nieprofesjonalne, ale dobra, bo nie o tym. Aparat jest.
Obiektyw jest. Też wszystko wygląda dobrze. Nie paluchujemy obiektywu. Podobnie jak nie paluchujemy aparatu. Teraz czym to się je? Dobra. Mała rozkmina. Tu jest szersze, jak w ekspresie. Jakby młynek składał, tylko żebym nie napluł do tego aparatu, do tego obiektywu, to byłoby cool. Tu jest szerzej, tu jest szerzej, a tu jest nie szerzej. Czyli obstawiam, że to idzie tak. Działa. <laughs> Działa. Boję się w ogóle takich rzeczy, bo ja nie należę do osób delikatnych, że mi to zaraz upadnie, piźnie o ziemię i będzie smutno. Dobra, to wyciągamy. Tu wszystko ładnie. Ładna maszyna, co? Włączmy. Spójrzmy. Dobra, weźmy tu jakieś auto. O ile to jest auto. Dlaczego why? Działa. No to od razu jest do odpięcia. Grzechotki. No ale dobra. Language set. Dobra, wiem, wygłupiam się. Language. Polski. Tak tutaj spróbuję wam to pokazać. No kurna italiano, no <laughs> nie wierzę. Weź, zgaśnij, chłopaku. Zresztą zaraz bateria padnie. Jeszcze raz. Impostare l'orologio. Menu. Hello. No nie, jak mogłem to zrobić? Chcę zmienić język. C. Nie ma memoria. O. O. Dobra. Orolo? Nie. Ora? Nie. Kurna. Mam ten sam problem w ekspresach, słuchajcie. Lingua, no przecież, że lingua. Polski. Ole. Ole. Dobra, chcę zrobić jakieś zdjęcie, no ale żeby zrobić zdjęcie. Dobra, wyłączmy go. Jeszcze włóżmy tu kartę pamięci. Zaraz do was wracam. A, gdzieś tu była karta. Kingstonek, nie, Samsung, Ziamziung, Zemzung. No dobra, gdzie tobie się tu kartę wkłada?
No jak mnie nos swędzi, ktoś mnie obgaduje. A tu. Boże, jak z jajkiem. A czy tu jest ta karta? Czy jest? Okej. Okej. W tą stronę czy w tą stronę? W tą stronę. Dobra. Dobra. Faja. Ustaw zegar. Dobra. Która ta godzina? Ustawienia zegara. Gdzie jest mój telefon? Chaos na tym filmie będzie panował. No jak to, gdzie jest mój telefon? Mój telefon jest... Gdzie jest mój telefon? Która to ta godzina? 6 kwietnia, 10:27. 10. Zróbmy 28. Za daleko. 6. 2015, a ja. Kwietnia 2023. Styl? Ustaw. Okej. Co to jest obszar domowy? Ustaw obszar domowy. Co to jest obszar domowy? Panie kochany, jedziemy do Europy. Moskwa, Dubaj, Abu Dhabi. Kuwejt, nie. Helsinki, Ateny, Kairo. My jesteśmy GMT plus 1 czy plus 2? Casablanca, no dobra. Kurczę, my jesteśmy GMT plus 1 czy plus 2? Dobra, ustawimy plus 1. Najwyżej będzie źle. Muszę chyba poczytać instrukcję. Widzę coś. Widzę was. O co tu chodzi? O, zoom. No dobra, coś bym sobie tutaj popsuł. Dobra, słuchajcie, chodziło o ten unboxing. Wszystko działa, zaraz bateria padnie. Ja sobie wieczorem do tego siądę, bo teraz to mam ekspresy do roboty. Także widzimy się przy kolejnych naprawach. Za chwilę już z tego sprzętu. Trzymajcie się. Pozdrawiam. A ja się tym dalej bawię. No i zobaczymy, jaka będzie różnica. Pozdrawiam. Mówił do Was Bartek. Napiszcie, co sądzicie o tym zakupie. Komentarze wasze. Kanał Coffee Doctor. Cześć.